Jesteśmy po meczu z Pniówkiem Pawłowice w ramach trzeciego meczu kontrolnego okresu przygotowawczego. Z nami tradycyjnie już trener Ryszard Wieczorek. Panie trenerze, dużo sił dzisiaj zawodnicy zostawili na boisku, to niczego przyznać. Pogoda dzisiaj też, upał zrobił swoje dla jednej i dla drugiej drużyny. Można tak, myślę, powiedzieć, że poniekąd w pierwszej, w pierwszej połowie załatwiliśmy rywala jego własną bronią, czyli, czyli bramką zdobytą z kontrataku. W drugiej połowie siły się troszeczkę wyrównały. Ciekaw jestem pana komentarza dotyczącego tego spotkania.
Dzień dobry. No na pewno pan powiedział tu, że jesteśmy w okresie przygotowawczym i to, jak sama nazwa mówi, musimy się przygotować do sezonu i to przygotowanie to jest pod każdym względem. Mamy jakieś informacje na temat ich potencjału, ich możliwości, na to nakładamy trening. Okazuje się, że ten trening ich bardzo dużo kosztuje. Jak do tego dołożymy pogodę, jak do tego dołożymy to, że musimy, jesteśmy zmuszeni konstruować atak pozycyjny. Wprawdzie w pierwszej połowie strzeliliśmy bramkę po szybkim ataku. Przeciwnik nam po przerwie też strzelił po szybkim ataku. To tylko świadczy o tym, że ten atak pozycyjny jest trudny. Jak w tych warunkach, na tym, w tym momencie okresu przygotowawczego jesteśmy w połowie, w, po tych obciążeniach treningowych, no te nogi ciężkie i w drugiej połowie, kiedy prowadziliśmy ten atak pozycyjny, nadziewaliśmy się na mnóstwo strat, przeciwnik musiał, mógł sobie spokojnie kontrolować nas, myśmy musieli biegać za piłką i to było złe, czyli no musimy sporo czasu, sporo roboty zrobić, bo to nie jest tak, że, że mamy gotowca i, i, i tylko będzie lekko, łatwo i przyjemnie. No, nigdy tak nie będzie, to jest po prostu proces. Zmieniliśmy ustawienie zespołu, wkomponowujemy zawodników z zewnątrz, którzy przyszli. Dzisiaj młodzież też zagrała, mamy sporo informacji, takie mecze nam dają bardzo duży, duże możliwości, jeśli chodzi o to, co, co będziemy dalej robić, no bo jednak, jednak yy, dla mnie najważniejsza sprawa i myślę w sporcie to jest umiejętność funkcjonowania w trudnych warunkach, bo jak jest łatwo, to jak to się mówi, każdy może poprowadzić zespół, każdy wtedy będzie dobrze funkcjonował, dobrze grał, bo, bo to, bo to tak, tak działa, tylko nie, nigdy nie ma powtarzalności. Dzisiaj poznaję ten zespół w bardzo trudnych warunkach. W trudnych warunkach nie tylko pogodowych, ale w trudnych warunkach, kiedy wczoraj trenowaliśmy podwójnie ciężkie treningi, kiedy w poniedziałek był bardzo, była bardzo trudna jednostka treningowa i nie przygotowywaliśmy się pod Pniówek, tylko jesteśmy w okresie przygotowawczym i chcemy wypracować pewne rzeczy. Czy to wyjdzie i kiedy, to trudno mi powiedzieć, bo, bo to jest organizm ludzki i, i różnie działa. Natomiast jesteśmy, jeszcze raz mówię, w połowie okresu przygotowawczego i nie możemy sobie pozwolić, że będziemy przygotowywać się pod sparring z Pniówkiem. Cel to jest liga. Tam mamy być w zdecydowanie lepszej dyspozycji biegowej, piłkarskiej, ze zrozumieniem i tak dalej. Wkomponowanie tej młodzieży dzisiaj, która grała na boisku, patrząc przez pryzmat i naszych, i, i, i młodych z zewnątrz, i nowych zawodników, no to, to trudno, żebyśmy już dzisiaj, nie wiem, mogli powiedzieć, że schematy, które, nad którymi pracujemy, będą będą wychodzić. To jest, to jest sporo, sporo roboty.
Jeszcze pana zapytam o, o przeciwnika, ponieważ on tutaj również nas zmusił do, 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 do jeszcze większej pracy, tym bardziej znając trenera Jana Furlepy, z którym miał pan przyjemność współpracować wcześniej, z którym też się znacie, myślę, bardzo, bardzo długo. Czy zespół Pniówka pod, pod dowództwem trenera Furlepy jakoś pana dzisiaj zaskoczył w ustawieniu w, w grze?
Nie, nie, oni po prostu byli świeżsi, oni byli wypoczęci. To, to było widać i oni, oni byli żwawsi na boisku. I to jest właśnie, przede wszystkim był ten powód, że, że ten mecz z naszej strony może nie wyglądał ładnie dla oka, dobrze, no bo jednak nie przegraliśmy, był, był remis i natomiast przeciwnik yy, bardzo, wiadomo, że tego typu zespoły jak Pniówek, yy, tak jak był Rozwój, no, grając przeciwko Polonii, umówmy się, yy, ten poziom rywalizacji jest, jest bardzo wysoki i każdy chce jakby, yy, nie wiem, pokonać teoretycznie lepszego zesp- lepszy zespół, każdy chce wygrać, jest duże napięcie i to jest to, co nam jest właśnie w takich sparingach potrzebne, bo akurat dzisiejszy mecz był taki zbliżony do tego, co będzie się działo w lidze. Wiele zespołów będzie tak emocjonalnie podchodzić w kontakcie, chcąc przeszkadzać, ale ja jestem przekonany, jak zespół będzie, jak to się mówi popularnie, przygotowany pod względem biegowym, wyświeżony do, do, do ligi i, i jak to się mówi, naładowane baterie, no to, to, to obraz będzie zupełnie, zupełnie lepszy i wtedy będziemy mogli wykorzystać większy potencjał tego zespołu. Dzisiaj ja ich rozumiem, bo, bo dostali taką solidną dawkę treningową i, i, i musimy w tą stronę iść.
Jest ze mną również Dawid Wolny, autor dzisiejszej bramki dla Polonii Bytom, a drugiej podczas tego, tegorocznych meczów, meczów kontrolnych, jeśli chodzi o lato. Dawid, można było powiedzieć, że kiedy Dawid Wolny strzela, Polonia wygrywa. Nie dzisiaj. Dzisiaj musimy się zadowolić remisem, aczkolwiek jest to tylko mecz kontrolny, który pewnie jakieś tutaj dodatkowe aspekty dla Was wprowadził. Jak Ty ocenisz dzisiejsze spotkanie?
Na pewno na tym etapie, na którym jesteśmy, czyli no, ogromnej pracy i, i gdzieś tam tych przygotowań przedsezonowych, no to myślę, że bardzo jakościowy, jakościowy materiał do analizy dla całego sztabu, dla trenera przede wszystkim. No myślę, że też, tak jak już wcześniej powiedziałem, no przy tym nakładzie gdzieś tam pracy tygodniowej, no raczej uważam, że na duży plus.
Dzisiaj też można było zobaczyć, że w tym innym systemie, którym już gramy, nie jesteś osamotniony, jeśli chodzi o pozycję numer dziewięć. Pomagają ci zawodnicy z lewej i z prawej strony. Jak ty się jako taka typowa rasowa dziewiątka czujesz z, ze wspomaganiem tych zawodników, którzy między innymi dzisiaj byli po twoich dwóch stronach?
Dobrze, no ja gdzieś tam staram się dostosować, uważam, że to nieźle wygląda. Też duża jest wymienność pozycji, też coraz bardziej z treningu na trening, z meczu na mecz rozumiemy się w tym systemie i oby tak dalej, bo to fajnie rokuje, gdzieś tam fajnie to wygląda i tak jak wcześniej wspomniałeś, no nie jestem gdzieś teraz, można powiedzieć, osamotniony po tych bokach, ale jednak duża jest rotacja i to też jest, myślę, że będzie to naszym dużym atutem.
Co twoim zdaniem jeszcze dzisiaj taki jeden najbardziej e, widoczny aspekt, jaki wpłynął na dzisiejszy wynik?
Ciężko mi też to ocenić, bo mówię, na razie też gdzieś trener rotuje naszymi siłami, gdzieś szuka też optymalnej jedenastki, to, to jest normalne, przygląda się nam i, i mówię, ciężko gdzieś, gdzieś to ocenić. Na pewno są rzeczy, których, z których jest trener zadowolony, są rzeczy, z których gdzieś tam będzie chciał, żebyśmy poprawili tą, tą jakość wykonywania da, danej czynności. No zobaczymy, no kwestia tego, że przy tym jak pracujemy, uważam, że w miarę nieźle to wygląda i tak jak wspomniałem, z treningu na trening, z meczu na mecz widać, że jesteśmy coraz takim lepszym kolektywem.